Srebrna trzynastka, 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 srebrna trzynastka. Idzie do Maryi, idzie dzień i noc, idzie do Maryi, idzie dzień i noc, idzie do Maryi, idzie dzień i noc, idzie do Maryi, idzie dzień i noc. Srebrna trzynastka, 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 srebrna trzynastka. Idzie do Maryi, idzie dzień i noc, idzie do Maryi, idzie dzień i noc, idzie do Maryi, idzie dzień i noc, idzie do Maryi, idzie dzień i noc.
W poniedziałek z rana rozpoczęła się piesza pielgrzymka na Jasną Górę. Już 36 raz mieszkańcy diecezji opolskiej maszerują ku Czarnej Madonnie. Wśród ponad 20 grup jest i trzynastka srebrna z naszej parafii. W tym roku mniej liczna, ale z równie wielkim zapałem pokonująca własne słabości, a przede wszystkim wytrwale modląca się nogami, jak to arcybiskup Alfons Nossol podkreślał w homilii w Kamieniu Śląskim. Jednak nim o miejscu pierwszego noclegu, kilka słów o tym, co w poniedziałek wydarzyło się na szlaku. Wspólne rekolekcje rozpoczęło błogosławieństwo udzielone nam przez księdza proboszcza Adama. Uśmiech, dobre słowo na drogę, znaczki i krzyż na przedzie, więc można wyruszać. Diakonia muzyczna w składzie Monika i Marta śpiewają pierwszą piosenkę. Początkowo jeszcze mało kto się dołącza, ale z czasem atmosfera pielgrzymkowa rozlewa się po całej grupie. Pierwszy przystanek tradycyjnie ma miejsce przy kościele Świętego Jacka w Kolonii Gosławickiej, gdzie pielgrzymowanie rozpoczyna cały strumień opolski. Tu do trzynastki srebrnej dołączają kolejni pątnicy. Na liście mamy więc 79 osób. Choć na pierwszym etapie z Opola do Kamienia Śląskiego nasze szeregi zasila jeszcze kilkoro pielgrzymów. Również rodzice z 5-miesięczną Anaszką, tego dnia najmłodszą siostrą w naszej grupie.
To na Jasnej Górze, wybierz się razem z nami. Wspaniały pielgrzymkowy świat. Jeśli Będziesz szedł wcale, to na Jasnej Górze ty obliczem ujrzysz Boga znak. Maryja, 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 do Ciebie idziemy co sił. Dżownica i ślimak nas mija, lecz kto by przejmował się tym? Idziemy polami, łąkami, lasami, wiatru się nie damy, o nie, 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 nie. Idziemy polami, łąkami, lasami, wiatru się nie damy, o nie, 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 nie. Maryja, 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 do Ciebie idziemy co sił. Dżownica i ślimak nas mija, lecz kto by przejmował się tym?
Życzę też Wam głębokiego przeżywania treści, które będą rozważane, a nade wszystko tej odnowy w sercu, odnowienia przymierza z Panem, zauroczenia się na nowo Jego miłością. Życzę Wam, by pokój Boży i radość Boża zapanowały w Waszych sercach i to przynieście z powrotem i w Wasze rodziny, w Wasze parafie i w naszą diecezję.
Jesteśmy w Kamieniu Śląskim, piękne słońce nas tutaj powitało. Właśnie skończyła się Eucharystia, której przewodniczył arcybiskup Alfons Nossol. Ale co wcześniej wydarzyło się na szlaku w Srebrnej Trzynastce?
Co się wydarzyło? No trudno tak wszystko w kilku minutach zmieścić. Natomiast mieliśmy bardzo fajną pogodę. Tak jak już z pewnością może zobaczyliście albo zobaczycie, w Kosarowicach mieliśmy mały przystanek na posiłek, na obiad. Pierwszy dzień jest najbardziej uciążliwy ze względu na ból nóg i ogólnie organizm jest nieprzyzwyczajony do tego, żeby cały dzień maszerować, więc ja osobiście liczę na to, że jutro będzie dla mnie optymalniejszy dzień do spacerowania i do pielgrzymowania.
Przebijanie odcisków dzisiaj wieczorem się szykuje?
Ja nigdy nie miałem odcisków, zawsze ubieram te same buty do biegania, więc liczę na to, że po prostu, no i nie czuję żadnego odcisku.
Mhm. Udało się już pielgrzymom poznać ze sobą?
Myślę, że już troszkę żeśmy się zjednoczyli, ale tak naprawdę najbardziej poznamy się i polubimy z pewnością w ostatnim dniu, bo każdego dnia troszkę się poznajemy, więc trudno, żeby na samym początku już wszyscy siebie znali i kochali i szanowali. Na pewno pewna kultura i pewne zwracanie się już do siebie per siostro, bracie już funkcjonuje, ale do takich ściślejszych więzi myślę, że potrzeba jeszcze troszkę czasu.
Temat dzisiejszego dnia to o działaniu Ducha Świętego i owocach sakramentu bierzmowania. O czym usłyszeli pielgrzymi w czasie konferencji?
Przede wszystkim usłyszeli o oddziaływaniu Ducha Świętego w Starym Testamencie, w Nowym Testamencie i o przejawach i oddziaływaniu Ducha Świętego we wszystkich sakramentach, jakimi dysponuje Kościół, po to, żeby właśnie zrobić takie wprowadzenie, taką intradę, że tak powiem, do biografii błogosławionej Karoliny Kózkównej, żeby wykazać właśnie ważność i wartość sakramentu Chrztu Świętego i bierzmowania i owocowania tego sakramentu w jej życiu.
Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
A Słowo ciałem się stało i zamieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Módl się za nami, Święta Boża Rodzicielko.
Jaka siła jest już splecionych mocno dłoniach, jaką moc ma spojrzenie w ludzkie oczy. Jak dobrze, gdy ludzi łączy serce każdy dzień, inaczej się toczy. Jaka siła jest już splecionych mocno dłoniach, jaką moc ma spojrzenie w ludzkie oczy. Jak dobrze, gdy ludzi łączy serce każdy dzień, inaczej się toczy. Jaka siła jest już splecionych mocno dłoniach, jaką moc ma spojrzenie w ludzkie oczy. Jak dobrze, gdy ludzi łączy serce każdy dzień, inaczej się toczy. Będziemy tańczyć, będziemy śpiewać, będziemy klaskać dłonie swe. Kiedy nasz Pan w białych szatach stawi nas przed Ojcem swym, przed Adonai. Będziemy tańczyć, będziemy śpiewać, będziemy klaskać dłonie swe. Kiedy nasz Pan twarzą w twarz spotkamy się w Nowym Jeruzalem. Będziemy tańczyć, będziemy śpiewać, będziemy klaskać dłonie swe. Kiedy nasz Pan w białych szatach stawi nas przed Ojcem swym, przed Adonai. Jeszcze raz. Będziemy tańczyć, będziemy śpiewać, będziemy klaskać dłonie
Próbuję lekko. Dobra, tak się mogę przejść.
Zgodnie z hasłem duszpasterskiej działalności w naszej ojczyźnie na ten rok, z Maryją chcemy żyć w Kościele jak w domu. Dom. Dom rodzinny. Któż z nas nie ma z tym domem szczególnych wspomnień? Ile my naszemu domowi, naszym rodzicom, naszym rodzinom zawdzięczamy. Ten tydzień modlitwy także nogami to wyjątkowa okazja, by sobie o tych wszystkich darach domu rodzinnego przypomnieć i żeby Kościół ukochać jako nasz wspólny, wielki, powszechny dom rodzinny. Byśmy wszyscy nie tylko sami czuli się w Kościele jak w domu, ale byśmy sprawili świadectwem naszego codziennego życia, by i innych było na to kościelne, domowe samopoczucie stać.
Alleluja, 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 Bóg zapłać wam. Alleluja, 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 Bóg zapłać wam. Bóg zapłać wam. Zaśpiewajcie razem z nami. Bóg zapłać wam, alleluja, Bóg zapłać wam, alleluja, Bóg zapłać wam. Alleluja, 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 wrócimy znów. Alleluja, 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 wrócimy znów. Wrócimy znów, alleluja, wrócimy znów. Wrócimy znów, alleluja, wrócimy znów. Ale nie wiem, czy to dla mieszkańców Kosorowic jest dobra informacja, że wrócimy. Będziecie się cieszyli, że wrócimy tutaj za rok, tak? To bardzo dobrze. Słuchajcie, pozdrawiamy bardzo serdecznie duchowych pielgrzymów z parafii Przemienienia Pańskiego w Opolu. Dziękujemy tutaj mieszkańcom Kosorowic. Już idziemy coraz szybciej, wydostajemy się już z boiska, na którym przyjęli nas mieszkańcy. Poczęstowali naszą grupę 78-osobową pysznym barszczykiem, zupką pomidorową i różnymi innymi rzeczami.